Cześć! W jednym z odcinków pokazywaliśmy, jak połączyć Smart Wi-Fi Box z Funboxem 3.0 przez Wi-Fi. A w tym odcinku pokażę, jak to zrobić, wykorzystując domową sieć Ethernet. Pozwoli Ci to na dostęp do internetu przez Wi-Fi w miejscu, do którego nie dociera sygnał z Funboxa. Zaczynajmy! Podłącz Funboxa 3.0 kablem Ethernet do gniazdka w ścianie. W miejscu, w którym chcesz mieć sygnał Wi-Fi, podłącz Smart Wi-Fi Boxa. Przewód Ethernet włóż do dowolnego gniazda w urządzeniu i oczywiście podłącz go do gniazdka w ścianie. Włącz Smart Wi-Fi Boxa i poczekaj, aż się uruchomi. Teraz wciśnij przycisk WPS na Smart Wi-Fi Boxie, a potem na Funboxie. Jeśli dioda tryb zaświeci się na niebiesko, to znaczy, że urządzenie jest skonfigurowane. Od tej pory Twoje urządzenia będą się automatycznie przełączały pomiędzy Smart Wi-Fi Boxem a Funboxem w zależności od tego, gdzie będzie lepszy sygnał Wi-Fi. Jeżeli masz Funboxa 3.0, to przy podłączeniu Smart Wi-Fi Boxa przez Wi-Fi możesz wykorzystać aplikację Mój Funbox, która krok po kroku powie, co należy robić. Na przykład podpowie Ci, w którym miejscu podłączyć urządzenie. I to by było na tyle. Dziękuję i do zobaczenia.